Ruszysz tą pizdę, kurwa, do tej gry?
O chuj ci chodzi?
No kurwa byłeś.
No, że na minutę poszedłem.
Emeryta, kurwa, ten. Trzęsie.
Ciebie trzęsie, bo nie masz kurwa na kasę jak skoczysz. Przypieli cię kurwa do kaloryfera w Bangladeszu i siedzisz.
Startuję. Płaczesz, jakby ci...
Płaczę. Ty płaczesz, jak ci strzelają kurwa z korków do dupy. Wtedy płaczesz.
Co to za kurwa pocisk? Skąd ty kurwa wziąłeś tak?
Z twojej książki.
Wchodzimy.
A my możemy.
Ej, kamera!
Chyba się?
Nie, nie.
Tu następna jest.
To rozpierdolcie ją.
Nie. Kurwa, siwy ty debilu!
<laughs> No kurwa, sprawdzam, przecież nie wiem gdzie co jest.
Zamykaj te drzwi.
Co tam jest?
Kurwa, dance floor. Chowaj
Pierdalaj.
Uważaj, Dom Perignon.
się, kurwa, emeryt je...
Oj.
Ja zakładam maskę i się chowam do kanalizy.
Siwy, gdzie ty chcesz?
Do kanalizy, właśnie!
Ale ktoś tu idzie, ale ktoś tu idzie.
Jak do kanału? Nie wiem, emeryta tam dupcą na zapleczu.
A patrz emeryt stoi.
No kurwa, co jest z tym kurwa typem? 15 razy mu w ryj kurwa chodzi z nim.
Nie.
Zanim kurwa nie rozpoznał, waliłem mu kurwa 3 razy w mordę.
Nie, siwy wentylacją na pewno nie. Gość, siwy sobie chyba wbiegł po prostu schodem.
No siwy torbę zajebał.
Obraz zapierdol.
<laughs> Ja pierdolę.
Czekaj, bo ja mam obraz, wyniosę go kurwa.
Musimy wejść na zaplecze chyba. Do mnie.
Chyba, no nie możemy tak. Jak wejdziemy na górę, to musimy założyć maski i rozjebać te kamery chyba.
Gdzie jest siwera ten obraz?
No dobra.
Mam go przez okno.
On go zabrał.
Mówię tak ci namierzam.
Dobra, idziemy tu, w prawo. Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Jakiś gościu idzie.
Tu jest wentyl kolejny.
Znalazł ciało. Musiałem go rozjebać.
Ty, weźmy.
Nie no, bo muza przestanie grać. Dobra, hakuję to. Biuro księgowego i pomieszczenie IT. Idziemy stąd. Musimy tam przejść chyba do lewej, czy nie?
No my z masce tu nie wejdziemy.
To wróćmy się po prostu tak jak przyszliśmy ją.
A może wyjdźmy oknem tu?
Mam księgową.
Aha, badabum, kur... Trzepią cię w kapucyn.
Mam księgową i mam telefon.
Kapinci! Patrz, tu można zejść na dół.
No.
Można w ten sposób dołem przejść. Michol, gdzie ty jesteś?
Idę do was.
Pa.
Siwy, no przecież...
No i chuj, zajebali z ucha na kurwa Piotrule, nie?
Ja pierdolę. Przecież sekundę wcześniej otwierałem i widziałeś, co tam się działo.
No i ja bym to zrobił na cicho, mi się wydaje. Tylko nie możemy wszyscy w maskach być.
Ja też.
No nie ma takiej potrzeby i wejść na górę po prostu tego pokoju. No to S jest. Kogo wykryli?
Kogo wykryli?
Badabu!
Co mnie wykryli? Nikt mnie nie wykrył, kurwa.
No, obok ciebie dzwonią.
Zajebali już z ucha.
Ale co on mi może?
Łap.
Aresztują kogoś. Aresztować siwy.
No Jezu.
Tam znów dzwonią, kurwa.
O!
I teraz już maski sobie same założę.
Co o?
On już spotkał wroga, ale tu można coś rozjebać i wziąć coś.
To i dlatego się chyba alarm włączył.
Myślisz?
No.
VIP, nie? Można iść, kurwa, po wejściówkę tam do tego biura.
Chyba. Z tym akcesem B wejdziesz wszędzie, jesteś VIP.
Tam na górę, że idzie ochroniarz.
I dwóch idzie z dołu, gdzie możemy przez kibel tu wejść. No i dzwonią, kurwa.
Dzwonią.
Siwego walą z ucha znowu, kurwa.
Nie na mnie, kurwa.
Na mnie!
Dobrze idzie, dobrze my. Siwy zajebiście rozkminił. Wchodzimy wozem i przechodzimy do kurwa okna przez kibel wejdziemy sobie. Bo tam można przez kibel wejść. Jak gość wejdzie, no to go dupniemy. Jak nie wejdzie, no to przejdziemy sobie.
I z dołu tam... No siwy, co ty robisz, kurwa?
No kurwa. Nie wiem, ty jesteś kurwa jebnięty emeryt? Właśnie. Ja tu obraz biorę.
Już wychodzę, wypierdam, kurwa.
Można aktywować jakieś głośniki, widzisz to? Dom Perignon?
Ale to się wyłączą chyba.
Nie, bo mnie przyschowałem.
No i walą kurwa z ucha do siwego, no ja pierdolę.
Nie wiem.
A co ty odpierdalasz bez maski?
<laughs> Aresztują go.
Ale co mi zrobią, kurwa?
O co w tym chodzi? Weź się tak rozejrzyj.
Chcę coś przetestować, kurwa, tylko.
Nie wiem.
Aha, badabum rozpierdala wszystkich.
Spierdam go, kurwa, chcę przetestować, gdzie tu jest wejście.
Piotrek, wyjaśnij mi, Co się kurwa dzieje na dole, że cię w kajdany zakuwają?
Chodzę tam, gdzie nie trzeba.
Nie wiem.
Pierdoliłem się, kurwa, to chciałem przejść, kurwa, na górę.
No ale kto ci każe na górę, jak my jesteśmy na górze? No po chuj my ubieramy te maski, jak my tam idziemy.
No kurwa se sprawdzam, testuję.
Kurwa, drugi raz cię łapią w kajdany. Czy trzeci już? Siedź kurwa na dole, my na górze będziemy operować.
Chodźcie tu do góry, to od razu kamery rozjebiemy, jak będziemy wentylem szli.
No racja, racja.
<laughs>
Ja mam muzykę, kurwa.
Ochroniarz przyjdzie do nas jak coś.
Otwieraj to kurwa. Tak?
Weź go wciągnij tutaj. Siwego idą skuć. <laughs>
Nie!
Ale ja nic nie zrobiłem, kurwa.
No jak nie, jakby...
Stałem se, kurwa.
Jo.
Ja pierdolę z restart. Siwera, czy potrzebujesz pomocy w, kurwa w nic nie robieniu?
Ale ja stałem, nic nie robiłem.
Ta, i zajebali na ciebie słucha, kurwa, zatwarzowe cię złapali.
Stałem, nic nie robiłem.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, to wyjdzie, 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 wyjdzie.
Kurwa, obrazy.
Ej, kurwa, gość tu podchodzi pod traka.
To poczekaj.
Wyjebałem mu tosta.
Idzie tutaj ktoś.
Podnoszę obraz, wywalam.
No i...
Gdzie, na górę?
Tam.
I to idzie do was.
Wchodź tu do kabiny.
Dzwoni.
Dzwoni już.
A, te zwłoki.
Dobra, jeszcze raz, bo niepotrzebnie szliśmy z Siwerą popchnąć to. I ja nie zdążyłem wejść.
Ty ze mną poszedłeś. Nigdzie ze mną nie chodziłeś, gościu.
A nie, to ty z nami szedłeś.
Siwy.
Pod te drzwi jebmy we czterech.
A nie, idź pod Viprum na dole, żeby był quest na tą wejściówkę, dobra?
I to jest wszystko, co masz zrobić. I nie dać się złapać.
I nic więcej nie kombinuj, nie testuj, nie sprawdzaj.
Ale jak chcę potestować, kurwa, bo po to gramy, kurwa.
Ale co ty testujesz życie w kajdany, kują, kurwa?
Zostaw tego DJ-a, niech się.
Musimy go wziąć. Ale nie, Siwera nie może teraz stąd wyjść, bo tu idzie ochrona. Siwy takiego gówna w robocie, słucha.
Gdzie ta dziwka? Ta dziwka.
<laughs> Mamy niebieską.
A jak? To chodź tu, otworzysz Viprum. Nie ma ochroniarzy.
Jak ja mam tam wejść z klamką?
A możesz to wyrzucić?
No nie wiem. Dobra, już wiemy wszystko jak zrobić. Easy. Ty, Siwera, tu nie musisz wchodzić, stoi pod drzwi. Przełączymy muzykę i ja już będę pod drzwiami czekał, żeby go kurwa dupnąć tam i ty tylko wejdziesz, sobie smykniesz kartę, wyjdziesz. Wiesz o co chodzi? I go
Tu on ma niebieską kartę, ten gościu, co idzie.
Tak, ja go rozpierdolę.
No tak, o to chodzi, no.
Chodzi? Dobra.
Leży.
Mogę wejść?
Pada, no.
Tak, właśnie. A czemu ktoś dzwoni z ucha? Ochroniarz znalazł
Podejrzany obiekt.
Jaki obiekt?
podejrzany obiekt.
Dobra, ja tu jestem. A tu jest kurwa kamera.
Ja pierdolę.
<laughs> Uciekaj, aresztują cię. Nie no, torb nie wykryli.
Nie.
No nie wiem, jak mieli je wykryć.
To nie wiem, co.
Co ty zrobiłeś?
O kur...
Nic, otworzyłem kurwa i kamera mnie kurwa wykryła, nie?
Dobra.
Przecież nie mogłem jej nawet rozjebać, bo nie mam...
Znaczy, bo jeśli byśmy tutaj weszli, to możemy rozpierdol zrobić. Wiecie o co chodzi?
Nie, no tu też są chyba kamery.
Tak, ale możemy rozpierdol zrobić większy niż na górze jakby.
Są kamery.
Nie, mi się wydaje, że musimy ten telefon zhakować, ale na górę możemy wejść bez przypału.
Bo...
Tam przy lewo jak siwy wchodził. I po prostu omijać kamery, bo one mają chwilę zanim cię złapią. Więc możesz przebiec przez ten czas. Mam.
Ona teraz do klubu wchodzi. Trzeba gdzieś ścinąć, kurwa, jak ona będzie sama. Ona ma telefon, kurwa.
Ja założę maskę i rozkurwimy może taką.
Nie! Nie, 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 nie!
Kamera tam jest.
Wystarczy się trzymać blisko jej. Muszę F.
Bo to...
Łazić za nią i wypierdolić w łeb.
Będzie chodzić w tą i we w to, tak?
Wypuść ją!
<laughs>
Nie wiem, czemu ty drzwi zamykasz, emerycie je...
To ja zamknąłem.
Ty się prujesz do mnie, kurwa.
Sorry, kurwa. Mamy.
Dobra.
Mamy.
Na górę musimy iść do gabloty. Ej, ona właśnie za nami, kapsko!
Ona wam plecy robi.
<laughs> Dobra, schowaliśmy się, spokojnie.
Jakieś uwierzytelnienie zaproszenia VIP.
Mamy! Mamy! To jest -1.
No DJ-a mam się... Ale DJ-a mam się...
Nie wejdziesz, bo masz maskę.
Ale DJ-a mam się pozbyć.
Ale nie musisz, bo to jest jakby pomieszały nam się questy.
No ale to nie możemy głównym wejściem wejść?
Patrz, co ja tu robię, patrz. No zobacz.
Jakoś zaskoczył może czy...
On nie widzi. To jest coś popierdolone w tej grze. 18 na górze?
No, chyba wyżej jest, kurwa, czy co?
Nie, może tego DJ-a
No ale te zaproszenia dla VIP-ów. Uwierzytelnijcie zaproszenia VIP-owskie. A, maskę mi założyło. Wiemy, co mamy zrobić.
No.
I wydaje mi się, że Kapcynk nawet nie musi maski zakładać, że my wejdziemy sobie tam tak o.
A koniec końców tych głośników włączać.
Dokładnie. Już ją hakuj.
Ale jak już zacznę hakować tutaj, to mnie kurwa ochroniarz złapie.
Michol, zostań tam. Zostań na górze i do komputerka wejdź.
Dobra, poszło.
Kliknij komputerek, twórz gablotę.
Tak, ale...
Ale ustawienie głośników i tak jest jako task do obszaru dla VIP-ów.
Ale my później nie wejdziemy tam bez maski, więc to by było nonsens. Ale...
Kamera, Michol.
Ta, zauważyłem. Ja uciekam stamtąd.
Ja spierdalam z tego klubu. Co się stało?
Kamera mnie wykryła.
Czekał na nią z hakowaniem, kurwa, przy tym.
Tak, tak, od razu, żeby się pierdolnął, a my czekamy tam, żeby od razu wynieść dzieło sztuki i tam to gówno.
<laughs> To krok w krok za nią idzie, kurwa.
No, bez kitu, kurwa, w ogóle nie jest podejrzany.
Zobacz. Krok.
To może moja dupa, kurwa.
Tak wyglądasz przy niej jak zjeb.
Tak jak i ty, kurwa. Przy całej rodzinie wyglądasz jak zje.
<laughs>
Się wisi.
No, dawaj.
Siwy poszedł się odlać. Co już, kurwa?
<laughs>
Idę się wysikać. Uwierzytelnijcie zaproszenia VIP-owskie. O, i widzicie, na górze jest znak zapytania. Nie, jestem fajny, jestem fajny.
Podejdźmy do niej. A czemu?
To się odpierd...
Co? Ale czemu? No miał nas wyprowadzić.
Co?
Co?
Czemu ty masz, Michał, maskę?
A, bo ty maskę masz, kurwa.
No ale on sam, ale nie, mi się sama maska złożyła, on do mnie strzelił z broni.
No bo uciekałeś, no.
Ale...
Chyba dlatego mi się wydaje.
Nie, bo my mieliśmy tu wstanąć po prostu i pokazać, że mamy blachę VIP-owską. Tak, i bym mu pokazał plastik. Musimy wszyscy tam pójść. Ale nie wiem, Siwy, ty jesteś kurwa poważny? Ty na napadzie mówisz, idę się wysikać?
Ty pierdolisz, kurwa, jakie blachy? Ty nie masz pokazywać mu blach, ty masz pokazać blachy temu, kto stoi na dole, kurwa.
Nie!
Nie, kurwa.
Tak!
No nie!
Ty masz na dół się przedostać, a nie, kurwa, na górze.
Ale muszę uwierzytelnić, kurwa, VIP plastik.
No ale to myślisz, że kurwa waląc ochroniarzowi kopa w jaja, kurwa, masz
Ale ty mu nic
Ale...
to zrobić?
nie walisz!
To ci każe, kurwa, się butować z kim?
Nic mu nie walisz!
Dobra, kurwa, konia mordą, kurwa.
Walisz to ty konia, kurwa. Oko, kurwa, mordo. Idę. No i stoimy tu. Może zaraz rozkuję.
Ty.
Aha.
I chuj, wszystkich skuli.
Zajebali nas do puchy? A teraz jest, że na górze.
Aha.
<laughs>
Gdzie?
Dobra, chodźcie. Chodź.
Popierdoli mnie zaraz tą.
Tam, gdzie był znacznik wtedy staliśmy.
Aha, czyli tam trzeba wejść i coś nacisnąć, tak?
Tak, leży laptop i leży kurwa coś.
Ja pierdolę, dobra, no to dawajcie, to my wchodzimy jak kurwa szefy teraz i rabujemy.
Ale to ktoś ma...
Później my wchodzimy jak szefy i mówimy ja, ich habe eine kleine Pindot, kurwa, ja.
No tam na dole też chyba rozpierdolu robi.
Ich liebe kurwa Deutsch.
Idź.
No ile?
Idź, kurwa, idź za nim, kurwa, bo ja mam obraz.
Jak ty masz obraz? A obraz wyjebał, kurwa!
O, to czekaj, Michał, to weź oba.
Ale co?
To gdzie są te kurwa invitation?
Nie wiem właśnie, możesz kliknąć.
Chyba sobie jaja robisz, że to jest zbugowane.
Może tam zostawiłem? Tam, nie wziąłem ich.
<laughs>
Ty, otworzyli. Idziemy?
Ta, otworzyli.
No idę. No i chyba maski, co?
Nie, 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 nie. Nie wiem gdzie, chodźcie za mną.
Jest kibel.
Otworzyłem drzwi na końcu korytarza.
Tu jest went.
Kamera? Kamera, kurwa, Peri!
Jak teraz?
Safe jest. Ja montuję. Karta czerwona.
Dobra, zajebiście, mamy kartę, okej. Wejdźcie do pomieszczenia IT, dobra.
Do pomieszczenia tego chodźmy.
Nie, trzeba wabik jakiś włączyć, mi się wydaje. Tam 32 metry, co jest na górze? Niebieska karta, mamy, czy nie?
Nie. O, teraz no.
<laughs> Ja pierdolę, jaka ta gra jest prymitywna. Masz?
No, otwarte.
Jeszcze raz, dobra.
Ale jak...
<laughs>
Nie, blokuję go.
A tu kamera jest, kurwa.
Blokuję go, blokuję go.
Kamera. Kamera mnie
I chuj.
Zakuwa cię w
Aresztuję go.
wykryła.
kajdany. Kamery, kamery!
Kamera, kamera.
Kapka, ty tu musisz siedzieć jak po... Wiesz o tym?
No, nie mogę teraz wychylić.
Przełączysz głośniki i pierdolnisz ochroniarza.
Gdzie są te głośniki?
No, te co wcześniej.
Ty...
Niż ochroniarza. A ja wezmę niebieską kartę i zrobimy to.
A.
Kamera, co jest?
Aha.
Co jest? Kogo wykryła?
Chyba ciebie.
Michola chyba.
Mnie zastanawia, po co ja mam te głośniki przełączać, bo ja nie wiem.
Bo wtedy przyjdzie do ciebie ten ochroniarz z niebieską kartą.
No.
Ale niebieską, no właśnie.
Ja ją biorę niebieską kartę, jak bez maski i szabruję dół z siwym. Co jest kurwa?
A my z maskami zostajemy na górze, tak?
Na dole ewentualnie założysz maskę.
No bo...
Cześć, o co chodzi? Będzie po prostu -1. Będziemy mieli kartę, a ta osoba z góry z maską idzie oknem.
No to dobra, róbmy to.
Jest masterplan i my to objebiemy w 5 minut.
Na razie godziny 17 jebiemy.
O Jezu, jak na razie.
Nie ma ochroniarzy, kurwa, teraz.
Ja go odjebię, tego typa.
Jak teraz nie ma?
A kto ma blue kartę?
Ja mam.
To chodź.
Musisz teraz otworzyć.
On idzie, on idzie, ja go zabiję. Kurwa!
Co?
Nie! Ty piara szła za nim!
To zajebią.
Chuj, też ją zabijam. Ty, bo kolejny idzie.
Ale czemu oni nas tu teraz gonią w takim razie?
Nasz nie, jego.
Dobra, Michol, miałeś rację. Później, patrz, my pokazujemy pasa, czyli jakby gra zaskakuje, że mamy wejście tam, nie?
Niech się wykradnie.
Jak? Kartę?
Mam kartę, no. Nie rób tego, Michol.
Nie rób tego.
Ale on już maskę ma.
Ale ja tu czekam na ten, z głośnikami.
Ale nie musisz, stary, on kartę
Nie rób tego.
Już mamy kartę.
ukrył. Ej, dobra, to zrestartujmy, wejdźmy w czterech.
Dobrze, dobrze, dobrze mówi.
Pierdolę, jesteśmy jebanymi debilami. Ej, my robimy to tak naokoło, głośniki, taktyki, tu poczekaj. Kurwa, podszedł, ukradł kartę. No stary, mnie kurwa łapy opadają. A nie, idziemy w dół, kurwa.
Nie, kurwa.
Idź się chowaj gdzieś do jakichś kanałów. Cia walą już pierożek. Chowaj się, chowaj się. On idzie do ciebie.
Weź załóż maskę, wypierdol mu, kurwa.
Idź, przełaź, przełaź przez to. Nice, dobra, mamy to.
Czekaj, nie wychodź, niech krąży, będą wchodzić, to ich będziesz ładował w dziurkę tam.
Gdzie jakiś
Czaisz, o co chodzi, Dompery? Księgowy ze schowek, czyli musimy być na czas tam, jak on będzie wchodził.
Tak, ale to żeby on wszedł, to musimy zadzwonić telefonem. To ja dzwonię po tego śmiecia.
Tu jest.
Nie, poczekaj, nie.
Wabik można włączyć.
Poczekaj.
Czy...
Czekaj mi.
Dobra, ja tam wchodzę. I rozpierdalam ją od razu, jak tam wejdę.
Kamera jest na wprost od razu.
Tu rozjebać go?
Kurwa!
Ale mówię, że mogę przyjść i przełączyć, zobacz. A ty coś kurwa się siłujesz, nie powiesz nawet.
Typie, ale my tu wchodzimy przodem.
Mogłem przyjść i ją rozjebać górą po cichu, no rozumiesz, kurwa.
Ale jak? Ale typie, tu jest ochroniarz, widzisz? A ty byś musiał to rozjebać, wejść tu i tu rozjebać kamerę.
Ale ja tę kamerę bym gdzieś z daleka mógł rozjebać, byś mnie ją spingował. Nawet z drugiej strony, kurwa.
Tą w środku?
Na zewnątrz.
A nie, mi chodzi o w środku.
Mógłbyś tam stać nawet, na tym, na balkonie ją rozjebać.
No może jakby z balkonu, może tu, bo w środku.
No cokolwiek.
Pytanie, czy możemy jeszcze coś odpierdolić, bo tam z drugiej strony chyba też jest safe jak tutaj.
Stary, no safe jest safe, kurwa, no nie wiem, czy my wyniesiemy stąd. Tu chodzi o to, że głównie pieniądze są z tej misji na cicho, jak wyniesiesz ten portfel kryptowalut.
4, 7, coś tam.
4770.
770, no.
Jak? Jeszcze raz.
4770.
4, 4, 7, 0, tak?
4770, kurwa.
No kurwa, mówi 4, 4, 7, 0, kurwa.
Nie.
Nie no
No debil, kurwa.
Ty jesteś, kurwa, debil.
nie, kurwa.
To w ogóle nie zaliczę tego siana, kurwa.
Co ci nie zalicza? No tutaj. Jeszcze jedna torba. Bo tam ty idziesz, to ty odpierdalasz.
A ty nie wziąłeś na tej torby, kurwa.
Ja nie wiem, coś się mu, kurwa, tam nie trybi w tej łepetynie, kurwa.
Ale co ci nie trybi, kurwa? Jesteś pierdolnięty jakiś?
Ale czemu ty ją wrzuciłeś, kurwa, na...
To ja jestem pierdolnięty kretynie? To mieliśmy, no. Nie no, do ogarnięcia, ale to trzeba na wiecie, na spokojnie już podejść do tego, bo to już dzisiaj jest zlasowany łeb. No, idź po obrazy, Siwera.
O, idź po obrazy, idź po obrazy, no.
Mi wyjebało, kurwa. Bije mnie, kurwa. Stoi się patrzy, debil jeba.
Idziemy jeszcze po te obrazy?
Nie, chodźmy już to odnieść i tyle.
Skończmy to, kurwa, bo ja już mam dość, kurwa.
Weź armor, armor tu macie, armor.
Tak, panowie. Plan był dobry, wykonanie gorsze, ale prawie ją rozgryźliśmy.
Jesteśmy... Wykonanie jak zawsze, kurwa, nie dobre, kurwa.
Ja myślę, że możemy podchodzić na większym poziomie trudności, bo i tak nic nie niszczymy grając na cicho. Ale to już nie dziś. O, parę torb zostawiliśmy.
300 koła, kurwa.
Jak 100 koła?
O, dwa.
300.
Słyszałem 100 koła.
To się umyje w uszy, nie?
To